Cześć, siemanko, 21 luty, środa, godzina 8:15. Chodzę tutaj po takim dużym lesie. Jest tu sporo modrzewia i sosen. Wiem, że chodzą tu byki, bo już się kilka razy widziałem. Byłem tu 2 tygodnie temu, przyszedłem po raz kolejny pochodzić, połazić, poszukać czegoś świeżego. Cóż, pokażę wam, tak jak widzicie tutaj natknąłem się na starego zrzuta. Zaraz będziemy go podnosić. Jest to raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dziesiątak nie za duży, ale przeleżał tu sobie. Podnosimy. To już chyba będzie szósta znajdka w tym sezonie. Świeża od łosia. Jedna, wszystko poza tym stare. O, tak to się prezentuje. Dziesiątaczek z zeszłego roku. Tu przeleżał mchu zielono. Tak sobie zachowany. Oprzemy go tutaj, pokażę wam, jak to wygląda. Cóż, pokręcę się. <clears throat> Tutaj pochodzę. Jakieś zwaliska drzew tu są takie połamańce. Może coś jeszcze się trafi. Także tymczasem coś się trafi, tak jak wspomniałem, to nagram. Hej!